Cześć kochani, witam Was na vlogu. Życzę Wam smacznej kawusi. Ja mam karmel frappuccino, moją ulubioną kawkę i zmierzam teraz do pani psycholog. E, I co później będziemy robić zakupy, a dokładniej paczuchy jesienne. Dla osób, które dostały ode mnie nagrodę, dla widzów stałych i dla dwóch nowych widzów. Bilety już przyszły, dzisiaj odebrałam z paczkomatu, no piękne są, mm, także fajnie, mega się cieszę, że dostaniecie tak fajny prezent, tak mi się wydaje, że fajny. Kupiłam fajne rzeczy, tak mi się wydaje, na pewno takie halloweenowe, jesienne, ale potrzebuję pudełek i nigdzie nie mogę takich pudełek dostać. Byłam w Empiku, byłam w Pepco, idę do Home and You, może tu uda mi się dostać. Pudełek nadal brak. Obeszłam praktycznie całą galerię, ale idę teraz do Half Price. E, te dynki, co Wam pokazywałam, to wzięłam cztery. Tak pięknie pachną. Myślę, że na pewno w ten taki zimny czas z herbatką przy świeczce umili Wam czas. Kochani, nigdzie nie ma pudełek jesiennych. Wszystkie są, w ogóle to jest chyba jedyny sklep Half Price, który ma najwięcej mm, pudełek. Tak to nie ma w ogóle pudełek. A, przepraszam, jeszcze były w Kiku, ale pani nie doprecyzowała już, <laughs> że to są na Boże Narodzenie. Czajcie? Na Boże Narodzenie. Ja rozumiem, można wcześniej przywieźć asortyment, ale przepraszam, jeszcze jesień się dobrze nie zaczęła, a już jest na Boże Narodzenie. Nie lubię, jak tak wszyscy przyspieszają ze wszystkim. No nie wiem, szukam takiego pudełka, żeby to ładnie wam spakować. No to pudełeczko nie. Hmm. Przykro mi, że nie będzie jesiennego. U nas też takiego dużego wyboru nie ma w galerii. Pomyślę. Kochani, kupiłam te dwa pudełka. Niestety są bardziej takie urodzinowe niż jesienne. Przepraszam, ale naprawdę nie ma. Przeszłam całą galerię i takie niby y, rzeczy, które są mm, na co dzień powinny być, tak? A, a tutaj są rzeczy jakieś bożonarodzeniowe. Idę coś zjeść, a mam taką ochotę na jakieś sajgonki albo takie wietnamskie jedzenie, że koniecznie, bo już jest piętnasta. Biorę sobie, kochani, taki makaron pszenny z warzywami, bo na takie jedzenie mam dzisiaj ochotę. Zamówiłam sobie, kochani, jeszcze sushi, bo Wam nie pokazałam, z tofu, z awokado, z, z ryżem i, i chyba z warzywami. Także życzę Wam smacznego, jeśli, obie, jeśli jecie obiadek. Obiadek był naprawdę taki dobry. Powiem Wam, że wszystko mi smakowało. Trosz, troszeczkę za ostre było sushi, ale tak to pycha, pycha, pycha. Weszłam do Deals, bo chciałam kupić jeszcze jakieś słodycze. Tu znalazłam takie fajne halloweenowe jakieś, więc wezmę takie cztery opakowania, bo to dla czterech osób.
O, to jest o, koło mojej torby. Dobra, idziemy dalej. Wezmę takie dwa opakowania Haribo i tak fajnie powrzucam, żeby taka mieszanka była. I jeszcze takie Wertersy wzięłam, cztery opakowania, żeby też dorzucić do paczek. Mam dzisiaj dwóch pomocników, którzy będą pakować paczki dla Was, czyli dla...
<laughs> Żebyś ich nie spakowała.
Nie, nie, nie. To moje najdroższe skarby, nie mogłabym ich spakować, proszę mi wybaczyć.
Ojej.
Teraz będę pakować paczkę dla naszych dwóch widzek, które nas oglądają, które nas wspierają i które dostaną od nas, już Wam pokazuję. Dwa vouchery. Maniam, bo tu jest kod Q R. Q R. <laughs> Także dostają od nas dwa takie piękne vouchery. Oczywiście bilety zostaną im przesłane przez y, pewną osobę <laughs> i do tego talon, żeby mogły sobie korzystać. Przepraszam na mnie tu, bo ja tu mówię, pani operator, no, do wymiany.
Oho.
Yy, co mówiłam?
Nie igraj z ogniem.
<laughs> Co ja mówiłam? A, że jeszcze otrzymają talony, żeby mogły po prostu na festiwalu sobie kupić coś do jedzenia, kupić sobie coś do picia. A, ty byś jadła! No, ja cię znam. I teraz tak. Piękne pumpkinowe kubeczki. Lady. O, lady. <laughs> Nawet się lady podobają. Pakujemy ładnie. Tutaj, dobrze lady robię. O, Ewa, no krzywe.
Trzeba najpierw tamte.
Co?
Te podłużne.
Podłużne najpierw.
Tak.
O mój Boż, trochę.
Bo to pójdą pod...
Aha, i nie pokazałam. Tutaj troszkę się zgniotło, więc przepraszam. Ze Starbucksa na kapsułki. Wiem, że nasza Wicka lubi. Jedna. Wiem, że bardzo lubi kawy. Jest po prostu ogromną fanką kawy. O, Lady też jest ogromną fanką kawy. O, tak zrobimy. Piękne są to kubeczki, piękne. Ja też sobie kupiłam taki. <laughs> Bo nie atakują. <laughs> I do tego takie piękne, pumpkinowe lady. Odejdź. Takie pumpkinowe, piękne świeczuszki. No, Lejdusia!
Ale wścibska.
Ale jesteś baba wścibsko. Spadaj.
Lady.
Idź, idź. Także tutaj zapakujemy. No. Okej. Myślisz, mamuś, że tutaj? Tutaj będzie dobrze?
No, dobrze. Dobrze.
<laughs> Poczekaj, dam jej coś, wiesz, bo jest stara baja, zajmę ją przy... Kupiłam jej dzisiaj takie smaczki Potterkowi. Tak jej smakuje. Poczekaj, ja jej tam rzucę parę.
No, teraz dwa.
No, dobra, bo tam jeszcze potem przyszedł. Powoli jedzcie. Taką fajną jesienną kawkę. Mm. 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 A takie fajne słodycze. Hmm, hmm, hmm. Tu tutaj włożymy. Ej, ale ja bym chciała taką paczkę dostać, Boże. O, elegancko, proszę Ciebie, ja Ciebie. Takie fajne żelki. Pumpkinowe.
Och jej.
Matko.
Same pyszności.
Ale poczekaj, zanim to włożę, to jeszcze takie Haribo Wam dorzucę. O, tutaj jeszcze po bokach.
Lady.
Nie ma lady więcej, brzuch, brzuch będzie...
Lady. Żelki nie dla ciebie.
Nie, jak to nie dla mnie? Ewa mówiła, że nie dla mnie.
E, lady.
O, na bogato dziewczyny. Cieszcie się i bawcie się bardzo dobrze na tym koncercie, na tym festiwalu. I zamykamy paczuchę.
O, elegancio.
O! Tak, tylko jeszcze tu cenę muszę zdjąć i będzie pięknie. O, tu jeszcze.
Super. Mhm.
Chciałabyś, mamo, taką paczkę dostać?
Pewnie.
A, jeszcze nasze zdjęcie z autografem.
No.
Bo my przecież tacy sławni. <laughs> Takie gwiazdy, że łomaczko bosko. Łomaczko. Tak?
Super.
A ty też zdjęcie? Swoje dasz? Dasz ładne? Ja nie będę dawać. Ja?
Siad. Siad.
Sit down, please. A.
Patrz jakie, no jakie ciekawskie psy.
Wszyscy pakowaliśmy. A, ciężka paczucha, także bawcie się dziewczyny dobrze, cieszcie się.
Dobrze. Miłej zabawy.
Tak, i, i, i te.
Fajnych wrażeń.
Yy, I oczywiście, żeby wam się wszystko dobrze układało w życiu. Tak? <laughs> Idę jeszcze po to zdjęcie. A zdjęcie dostaniecie, jak byłam piękna i młoda i chuda. Szczupła. Bo nie mam takich, co jestem trochę teraz taka bardziej przy kości. Więc <laughs> no, idę po zdjęcie.
A.
Mamy tutaj takie ładne zdjęcia i tutaj z tyłu się podpiszemy, dlatego że tutaj nie bardzo będzie widać, a mamy taki jasny marker. Mm. O. I teraz jeszcze tutaj. Też jeszcze jeden. Poczekaj, jak my tu mamy? A to w tą czy w tą, ważne, żeby było, nie? O. I dwa podpisy. Można wrzucić do paczki, tylko niech przeschnie. A to jeszcze tutaj, bo tu jeszcze mamy dla dwóch osób. To przy okazji, jak już podpisujemy. Jeden. W skrócie mak od makówka.
O, proszę bardzo. Dla dwóch dziewczyn. O, tutaj. I tu mamy jeszcze jedno. Nie martwcie się, ja do takiej formy wrócę. <laughs> Także żebyście się nie przestraszyły, że jakaś obca dziewczyna. Zamykamy i paczucha leci do Was. Jeszcze Wam jutro nagram z poczty. Cieszę się.
No, gra.
Mhm.
Ładnie, elegancko.
Tutaj idą dwie kawki, dlatego że tamta dziewczyna lubi kapsułkowe, więc jej dałam i taką, i kapsułkowe, a tutaj idą dwie. Ta jest jesienna, a ta jest troszeczkę inna. Także macie do wyboru do koloru. Ale zanim to jeszcze mamy takie kubeczki, tylko o, ten kubeczek jest inny. Ja sobie też taki kupiłam. Ten też mi się podobał, nie mogłam się zdecydować.
Jakiś szkieletor jakiś.
Tak. Tak zrobimy. O, ładnie. Ładnie, zgrabnie i powabnie. E, może tutaj wrzucimy tak. Oczywiście tutaj też mamy te dynki, które już Wam wcześniej pokazywałam. O,
No, bąbelkowej są, to nic im nie, nic im nie będzie.
bąbelkowej są, to tu mamy też te żelki Haribo, które Wam tu powrzucam. Mhm. Tutaj jeszcze troszkę, bo tam było więcej, jak mi się wydaje. Ja to Wam nie żałuję, kochani, tam cieszcie się, jedzcie. Kiedy będziecie jeść? Jak nie teraz, na starość to może nie będzie nam dane. Życzę, żeby było dane, ale to różnie bywa, nie? Tutaj też mamy te cukiereczki, tu też mamy te żelki, co w tamtej paczce. Ale wiecie, czego ja nie spakowałam? Ja tu się tak gadam, gadam, gadam.
O,
Bilety, vouchery.
najważniejsze.
O, vouchery.
O,
A to tutaj wsadzimy tym razem.
tak.
I jeszcze te zdjęcia, tak?
Tak.
I tutaj też lecą nasze dwa zdjęcia, bo tutaj też jest paczka dla dwóch osób. Akurat tak się złożyło, że tam nas dwie osoby oglądają i tu nas dwie oglądają, więc mamy akurat dwie paczuchy takie dla czterech osób łącznie, dla dwóch stałych widzów i dla dwóch nowych. I jeszcze mamy tu przykrywkę.
Super.
A ja wychodzę pobiegać. Paczki zrobione, także jutro wyślę. I co chciałam powiedzieć, to że Vloga z biegu będziecie mieli dokładniej, może w przyszłym tygodniu się uda, zobaczymy. A teraz chciałam Wam powiedzieć, że <laughs> dzień dobry, że się zapisałam na bieg jedenastego listopada też z Aktywnej Warszawy, także mega się cieszę. I na dziesięć kilometrów, jak zwykle znowu będę narzekać, na co mi to było, po co, ale tam jest taka energia, coś takiego niesamowitego, że, że aż się chce biegać i, i dziękuję już z tego miejsca za całe wsparcie. Hmm. Naprawdę było fajnie, tylko było bardzo zimno, bardzo. Dopiero na moście Świętokrzyskim zrobiło mi się cieplej. Tak, mamusia cię nauczy wszystkiego.
Ojej, no patrzcie ją. <laughs>
Słuchajcie, słuchajcie, co przyszło. Pewien, pewien zbiór.
Hicior! <laughs>
Tak, będziemy się uczyć.
Ciekawe, ojej.
Jezu. A to jest najlepsze, że ja też zamówiłam yy, i przyszła i nie dość, że do <laughs> Empiku, to jeszcze tutaj, ale dobrze, że nie opłacałam. Eee, jaka gruba. Ty, tu są odpowiedzi z tyłu, widziałaś, lady? No, cieszę się. Mamo, nie, już jak ty to mówisz, nie pajacuj.
No, no nie pajaca.
Ja jeszcze nie, nie pajacuj i patrz, patrzcie ją.
No patrzcie ją, patrzcie.
<laughs> Nie, no fajnie. Fajna ta, a jak pachnie ładnie.
Ojej, no książki to się czyta, nie wącha. <laughs>
No co ty nie powiesz. W Empiku się wącha, a przez aplikację się kupuje, bo są drogie.
Aha.
<laughs>
Już wszystko?
No, już wszystko umiem.
<laughs> I umiesz.
Nie, powiem tak, ostatnio miałam procenty i jakoś tak powiem wam, że potęgi już zrobiłam, logarytmy już z panią zrobiłam, procenty teraz robię i jeszcze o tyle mi, tylko tyle mi zostało. <laughs> Nie no, jest książka, jeśli ktoś by też czekał, a potrzebuje jakoś natychmiast danego zadania, to piszcie do mnie, ja wam pomogę.
Bo się telefon rusza.
Rozwiązywać nie będę, nie będę wam tak podpowiadać, ale podesłać mogę. Z książką to człowiek od razu mądrzej wygląda, nie? Dobra, koniec tego nagrywania. Przyszła, jest, jest.
Jest. Uczyć się.
Ale grub. Kochani, przyjechałam na pocztę wysłać paczki, ale dziś jest deszczowo. Taka jesień, dziś smutna. Także wchodzimy. Mam taką dużą torbę. Mam tylko nadzieję, że będą pudełka. Dzień dobry. Otwieramy.
Dzień dobry. Sprawa załatwiona i już do Was paczuchy poszły. Mam nadzieję, że się będziecie cieszyć. Fajnie, naprawdę fajnie. Bardzo uprzejmy pan. Były pudełka, bo się martwiłam, czy będą tu u nas, ale poszło priorytetem, także naklejone, żeby nie rzucać, <laughs> żeby się nic nie uszkodziło, także elegancko. Przyjechałam do Kauflandu zrobić sobie jakieś zakupy na obiad, bo wiecie, zostaję sama na gospodarstwie, to trzeba po prostu sobie coś kupić, więc wejdę do Kauflandu i sobie coś tam wybiorę. Kochani, znalazłam takie fajne, już y, tam przeszłam, y, Michałki. Ja wiem, że Majewski je polecał, że są bardzo dobre. Ja z tej firmy miałam słodycze i mi smakowały, więc tak pomyślałam, że wezmę do spróbowania. Pewnie tu jest mniej zawartości cukru, czy w ogóle ile tutaj jest tego cukru? No na pewno mniej jak w takich oryginalnych. Spróbuję. Wezmę herbatkę, bo nam się skończyła. A ostatnio powiem Wam, że znowu mam ochotę na te herbatki. Więc wezmę y, tą i tą cytrynową. Wezmę sobie łososia na kanapeczki. Szyneczkę. Moja mama dzisiaj kupiła, wczoraj przepraszam, taki fajny mm, chleb z żurawiną i do tego ta szynka, po prostu obłędnie to smakowało, więc sobie wezmę. No, jest droga, ale raz na jakiś czas można sobie pozwolić. Tu jeszcze jakaś jest. Nie, chyba tamtą wezmę. Dobra, tamtą. Mięsko mielone na spaghetti to sobie kupię u nas na miejscu, bo jest świeże, tylko makaron muszę sobie kupić. Serek Prezydent. Taki sobie wezmę. Powiem Wam, że dawno nie jadłam takich serków, więc może sobie wezmę taki o smaku... Nie, tych cukierków to nie lubię. Um... O, o smaku Twixa. Fajny taki serek. Ale jeszcze były takie inne, takie te klasyczne. Nie widzę ich. O, tu są te klasyczne. O, te są najlepsze moim zdaniem. Wezmę sobie taki jeden i może jeszcze taki. O, takie dwa. Powiem Wam, że na te serki proteinowe to ja już patrzeć nie mogę. Po prostu tak dużo tego kiedyś jadłam. Szukam yy, skyr, żeby był pitny. O Jezu, kokos i ananas. Ktoś mi po prostu na złość zostawił. Nienawidzę ananasa. A tu są serki. No to chyba nie ma. Chyba nie ma takich jak ja chcę, no. Jak na złość. Kokos i ananas. <laughs> Ale wezmę sobie ser morski. Widzę tu jakiś w plastrach. Ja to lubię ser, więc... Przecież nie wiem, czy tego nie za dużo jest.
Nie no, u nas sera to nigdy nie za dużo. I chyba to wszystko. Nie chcę przepłacać u nas w sklepie. Jak mówię, jestem w Końskich, to sobie tutaj pokupuję rzeczy do jedzenia. Wezmę sobie makaron do spaghetti, bo będę robiła. Tu jest jakiś taki ser, ale nie. O, weźmiemy ten włoski. Będę miała do spaghetti. Kole zero. A tutaj są, nie ma żadnej promocji niestety. Mm, tu jest tylko w puszkach. Kurczę, szkoda. Dobra, te dwie sobie wezmę. Wezmę Lodzi takie saszetki, yy, filet z piersi z kurczaka. Wczoraj zapomniałam, a byłam w zoologicznym sklepie. I jeszcze je wezmę z wołowiny. Zakupy zrobione. Ja sobie tak na bieżąco będę myślała, co będę jadła na obiadek, bo tak to to nie umiem tak. My tak zawsze mamy, że nie planujemy dzień wcześniej, tylko po prostu na co mamy ochotę, to w tym dniu po prostu to robimy. Raczej mama. <laughs> Ja czasami pomagam. Ale y, teraz to sobie kupiłam składniki do spaghetti, bo wiem, że będę miała ochotę. Przyjechałam do domu i próbujemy te cukierki. Raczej ja jeszcze nie próbowałam. Chodź, mamusiu, chodź, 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 chodź.
Ja to już zjadłam.
Mama mówi, często się mamuś.
Ale nie, ja mnie jednego wystarczy.
M- mama mówi, no powiedz.
Jak na proteinowe, słuchajcie, bardzo dobre. Nie, nie ma różnicy w sumie.
Nie powiedziałabyś.
Nie.
To są od Majewskiego. Pamiętasz, jak on mi dał tyle tych słodyczy z tego?
Mhm, mhm, ale bardzo dobre.
Od Daniela. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
<laughs> Pewnie Daniel nie ogląda, ale, <laughs> ale bardzo fajny, miły człowiek.
Mm.
Bez dodatku cukru, proteinowe. W życiu bym nie powiedziała.
No ja też ci tak smakuje, smakuje, smakuje. Bardzo dobre.
Mmm.
Pycha.
Po tych proteinowych rzeczy.
Tylko że ja wolę w ciemnej czekoladzie.
Daniel.
W ciemnej czekoladzie. <laughs>
Pycha.
Ale tak, pyszne.
Mhm.
Nie ma, nie ma różnicy w sumie.
Mm-mm. Nie wiem, ile kalorycznie wychodzi taki jeden. Zaraz sprawdzę, to Wam powiem. Na dwa cukierki to wychodzi dziewięćdziesiąt pięć kalorii, ale cukierki, tak mówimy z mamą, że dosyć duże. Idzie się zasłodzić. Jak na cukierki dużo kalorii, ale uważam, że ten oryginalny na pewno ma więcej.
Pewnie tak.
Mm. Hmm. Teraz posprzątam.
Ale też są słodkie.
Mhm. I dwa mi wystarczą, jak na mnie. Na osobę.
Ty co lubisz słodkie?
Bardzo dobre, idę tatę poczęstować. Mm.
Jeśli taki vlog Wam się podobał, to lajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie.
Żeby być na bieżąco z naszymi filmami. <laughs>
Będziesz pływać w morzu?
Nie wiem, jak będzie ciepło.
Tata to mówi tak, mówię, masz kąpielówki? A po co mi? Ja to idę na plażę nudystów.
Idziemy. Będziemy wdychać jod.
Mhm. Dobrze.
Pa.
A sobie kupiłam składniki na obiadek.
No dobrze.
<laughs> A co ja tam?
<laughs> Się rządzi.
Ja. Już, już tacie pokazałam, że kupiłam Lotce tyle jedzenia, bo on się tak martwi o tą swoją kociczkę.
E, nie to. Wiesz, to jest jego kociczka.
Ale on tak mówi, jakby kupował i dawał jej jeść, nie? <laughs> A to my dajemy. Także pa, pa!
Pa, pa.